Witajcie ciekawscy. Ten rok nie przestaje nas zaskakiwać serią różnych wydarzeń, w tym również tych przykrych pochodzących ze świata celebrytów i gwiazd. Tym razem mamy smutne wieści, bowiem odszedł człowiek, który uważany był na boisku za prawdziwego geniusza. Piłkarz wszechczasów, dla wielu bezkonkurencyjny numer 1 na świecie. Mowa oczywiście o legendarnym nawet za życia Diego Armando Maradonie, który zmarł kilka dni temu w wieku 60 lat. Jak stał się legendą, jak wyglądało jego życie poza sukcesami na murawie, co sprawiło, że był człowiekiem ubóstwianym i niezwykle szanowanym za swoje dokonania, jak wyglądają sprawy z jego majątkiem, kto i w jaki sposób pożegnał wielkiego sportowca i co o Diego powiedziały inne supergwiazdy piłki nożnej. Zostańcie z nami do końca, by poznać blaski i cienie Diego Maradony, który dokonał historycznych zwycięstw w koszulkach z numerem 10. Mierzący 1,65 m wzrostu, o krępej budowie ciała Diego wyróżniał się niezwykłą siłą, umiejętnościami dryblingu i równowagi, a to wszystko sprawiało, że na murawie był niepokonanym. Autor licznych, spektakularnych i historycznych bramek uważany jest za jednego z najlepszych, jeśli nie najlepszego piłkarza wszechczasów. Urodził się 30 października 1960 roku, dorastał w dzielnicy na przedmieściach Buenos Aires, stolicy Argentyny. Maradona za swoje dokonania na murawie stał się bohaterem narodowym i światową gwiazdą piłki nożnej. Nie jesteśmy w stanie opowiedzieć Wam o wszystkich piłkarskich wydarzeniach, których był gwiazdą, ale nie możemy pominąć jednego z legendarnych ruchów piłki nożnej. Oczywiście mówimy o tym, co wydarzyło się w Meksyku w 1986 roku. Choć minęło wiele lat, każdy, kto interesuje się tym sportem, zapewne dobrze wie, co mamy na myśli. Najbardziej pamiętnym meczem w Mistrzostw Świata nie był finał, ale ćwierćfinałowa rozgrywka, w którym Argentyna zmierzyła się z Anglią. To właśnie tam 26-letni wówczas Diego strzelił swojego najsłynniejszego gola, czyli rękę Boga. Cóż, to wydarzenie doczekało się nawet swojego własnego hymnu. Ruch Diego został zapamiętany jako najlepszy w historii Pucharu Świata. Maradona pominął wszystkich obrońców, którzy stanęli na jego drodze i spektakularnie pokonał Shiltona. Maradona w ciągu swojej kariery grywał w różnych klubach. Z powodzeniem biegał po murawie, grając dla hiszpańskich gigantów Barcelony na początku lat 80., a następnie dla Neapolu we Włoszech i doprowadził do pierwszych włoskich osiągnięć w piłce nożnej. Maradona reprezentował barwy Napoli przez prawie 7 lat, gdzie strzelił 115 goli. Razem z włoską ekipą wybitny piłkarz dwukrotnie sięgał po mistrzostwo kraju, cieszył się z Pucharu Włoch, a także zwyciężył w Pucharze UEFA. Jedyne tak wielkie osiągnięcia Włoch sprawiły, że Diego był i nadal jest traktowany tam jak bóstwo i niekwestionowana legenda. W mieście położonym na południu kraju jest nawet dedykowany mu spory obszar. Miejsce to pokryte jest muralami, fotografiami i innymi bibelotami, a także wiadomościami napisanymi na ścianach przez fanów, którzy tłumnie tam pielgrzymują, aby po prostu zobaczyć to i zostawić coś od siebie. Oprócz roli zawodnika Maradona rozpoczął później także karierę trenerską. Tymczasem w 2004 roku Diego spędził czas na oddziale intensywnej terapii po zawale serca. Większość wspomnianego roku spędził w klinice medycznej na podratowaniu zdrowia i uregulowaniu wagi, która niepokojąco wzrosła w jego wyniku walki z wysokoprocentowymi napojami i uzależnieniami.
Później, kontynuując karierę piłkarską, w 2010 trenował swoją ukochaną narodową reprezentację Argentyny na Mistrzostwach Świata, które odbyły się w RPA. Wielu wątpiło w to, czy uda mu się zmusić drużynę do gry jako zgranego zespołu, ale Maradona nie poddawał się krytyce. Argentyna została jednak pokonana przez Niemcy w ćwierćfinale. Diego był nawet odpowiedzialny za trenowanie drużyny piłkarskiej w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. W 2018 roku objął stanowisko w meksykańskim drugoligowym klubie. Jednak nie minęło dużo czasu, zanim wrócił do ukochanej Argentyny, gdzie w latach 2019-2020 prowadził swój ostatni klub. Życie Maradony to jednak blaski i cienie oraz wzloty i upadki. Piłkarski idol, ponadprzeciętne umiejętności, o których powstawały piosenki, to tylko część jego życia. Były też silne nałogi do niedozwolonych środków, za co nawet w latach 90. dostał 15-miesięczny zakaz gry, gdy test wykrywający substancje w jego organizmie wyszedł niekorzystnie. Choć jego zarobki były ogromne, fortuna z różnych powodów się uszczuplała. Ścigał go również włoski urząd skarbowy, co przyczyniło się do zrujnowania jego finansów. Piłkarz doczekał się dwóch córek z małżeństwa z Claudią Villafane, które zakończyło się rozwodem, i syna, który jest owocem dłuższego związku, jednak nigdy nie sformalizowanego. Diego przeżył sporo uniesień miłosnych i miał serię romansów, które doprowadziły go do ojcostwa łącznie 9 dzieci. Są to Diego Junior, Dalma i Giannina, Gianna, Diego Fernando i Javelito, Lu, Joanna i Harold. Co więcej, na ten moment przypisuje mu się jeszcze jedno ojcostwo, choć nie zostało ono jeszcze potwierdzone. W tej chwili sprawa jest niejasna, ponieważ z powodu śmierci trzeba będzie zapewne poczekać, zanim zostanie ustalone, kto jest biologicznym ojcem chłopca. Jeśli jednak okaże się, że Santiago Lara to potomek Maradony, będzie on 10. dzieckiem piłkarza. Wielu żartuje nawet, że strzelec próbował stworzyć własną drużynę piłkarską. Diego Maradona za życia stał się mitem, legendą, a dla Argentyńczyków nawet bogiem. Piłkarz zmarł w swoim domu w Tigres niespełna miesiąc po swoich 60. urodzinach na zawał serca. 2 tygodnie przed śmiercią trafił do szpitala i przeszedł operację mózgu z powodu krwiaka podtwardówkowego. Nie wystąpiły wówczas żadne komplikacje i Diego wrócił do domu. Niestety 25 listopada jego serce przestało bić. Po kilku godzinach od ogłoszenia śmierci Diego Armando Maradony jego ciało zostało przewiezione do kostnicy w celu przeprowadzenia odpowiednich zabiegów, a później trumna została zabrana do Casa Rosada, stolicy Argentyny, gdzie fani mogli przyjść i złożyć mu hołd. Według niektórych argentyńskich mediów ogłoszono, że ciało Maradony zostało poddane sekcji zwłok w celu potwierdzenia przyczyny jego śmierci i wykluczenia niejasnych kwestii. Wielu mówi, że Diego opuścił świat, zostawiając ten piłkarski zupełnie osierocony. Boisko bowiem było jego planetą, którą podbił swoimi umiejętnościami technicznymi, sprawiając, że trafił do serc milionów ludzi. Triumfy Diego na murawie to czasy, których prawdopodobnie wielu z Was nie pamięta. I choć mamy obecnie sporo utalentowanych piłkarzy zarabiających krocie, ten Argentyńczyk pomimo wielu kontrowersji i uzależnień był niepodważalnym mistrzem. W środowisku piłkarskim od zawsze odbywały się konkursy i dyskusje rozstrzygające kwestie dotyczące pytania, kto naprawdę jest najlepszym graczem. Jednak każda debata na temat tych rozważań zwykle zaczyna się i kończy tylko dwoma nazwiskami. Piłkarze wszechczasów to Maradona albo brazylijska legenda Pele. FIFA, organizacja zarządzająca międzynarodową piłką nożną, w 2004 roku z okazji swojego stulecia wybrano najwybitniejszych zawodników w całej historii tego sportu i byli to właśnie ci dwaj panowie. Pele, który ma obecnie 80 lat, powiedział, że chciałby kopać piłkę z Maradoną w zaświatach. Po śmierci Diego na swoich mediach społecznościowych zamieścił wpis, który brzmiał, cytujemy: „Co za smutna wiadomość, straciłem wspaniałego przyjaciela, a świat stracił legendę”.
Jest jeszcze wiele do powiedzenia, ale na razie niech Bóg da siłę członkom jego rodziny. Mam nadzieję, że pewnego dnia będziemy mogli razem zagrać w niebie mecz. Piłkarz zmienił także swoje zdjęcie profilowe na takie, na którym jest razem z Diego. Do pożegnania Maradony oprócz ludzi z całego świata dołączyli również dzisiejsze gwiazdy futbolu, m.in. Lionel Messi i Cristiano Ronaldo. Messi jako Argentyńczyk, rodak piłkarza, powiedział, że docenia wszystkie piękne chwile, które miał okazję dzielić ze swoim byłym trenerem reprezentacji Argentyny. Umieszczając na swoim Instagramie zdjęcie z legendą piłki nożnej napisał, cytujemy: Bardzo smutny dzień dla wszystkich Argentyńczyków i piłki nożnej. Opuszcza nas, ale nie odchodzi, ponieważ Diego jest wieczny. Z kolei Cristiano Ronaldo, również zamieszczając zdjęcie w towarzystwie Diego, nazwał go niezrównanym magiem. Napisał, cytujemy: Dzisiaj żegnam przyjaciela i świat żegna się z wiecznym geniuszem. Odchodzi za wcześnie, ale pozostawia bezgraniczne dziedzictwo i pustkę, która nigdy nie zostanie wypełniona. Spoczywaj w pokoju, nigdy nie zostaniesz zapomniany. Rodzinny kraj Maradony opłakuje śmierć najlepszego piłkarza wszechczasów. Z tego powodu ogłoszono 3 dni żałoby narodowej. Słowa prezydenta kraju Alberto Fernandeza, który napisał na swoim Twitterze, brzmiały, cytujemy: Wyprowadziłeś nas na szczyt świata, niezmiernie nas uszczęśliwiłeś, byłeś najwspanialszy ze wszystkich. Dziękuję, że istniałeś, Diego, będziemy już na zawsze za tobą tęsknić. Jesteśmy pewni, że wielu z Was ciekawi, jak sukces Maradony przełożył się na jego konto bankowe. Według Celebrity Net Worth, pomimo ekscesów, marnotrawstwa i kontrowersji, które otaczały jego życie, w momencie śmierci szacunkowa wartość netto Maradony wynosiła 500 tysięcy dolarów. Teraz można pomyśleć, że jak na takiego legendarnego gracza powinien mieć na swoim koncie miliony, jednak gwiazdor miał m.in. problemy z włoskim rządem w związku z odmową płacenia podatków, które rzekomo wynosiły łącznie 37 milionów euro. Odejście gwiazdy futbolu zbiegło się z rocznicą śmierci innej znanej osoby z Ameryki Łacińskiej. Mamy na myśli Fidela Castro, z którym zresztą Maradona się przyjaźnił. Kubański rewolucjonista, polityk i były przywódca Kuby poznał piłkarza wkrótce po tym, jak Maradona zdobył Mistrzostwo Świata w 1986 roku. Diego nazywał Castro swoim drugim ojcem. Ich relacja wzmocniła się, gdy Argentyńczyk osiedlił się na Kubie po 2000 roku, aby wyzdrowieć i dojść do siebie po uzależnieniach od niedozwolonych substancji. Maradona zawsze nosił Castro w sercu, a także na lewej nodze, gdzie miał wytatuowaną twarz rewolucyjnego przywódcy. Na prawym ramieniu miał też tatuaż argentyńskiego rewolucjonisty Ernesta Che Guevary. Maradona darzył również sympatią byłego prezydenta Wenezueli Hugo Chaveza. Ale nie jesteśmy tutaj, aby mówić wam o skłonnościach politycznych piłkarza, chociaż trzeba przyznać, że były one dość kontrowersyjne. Po śmierci Maradony pojawiło się sporo pytań dotyczących losów jego fortuny. Piłkarz przez całe życie żył w otoczeniu konfliktów rodzinnych i sporów między byłymi partnerkami. Ostatnią oficjalną kobietą gwiazdy futbolu była Rocio Olivia, a jego liczne potomstwo zawsze było przedmiotem wielu dyskusji. Jednym z luksusowych podarunków, które piłkarz zachował, był jeden z prezentów, jaki otrzymał na Białorusi, czyli pierścionek z brylantami o wartości 300 tysięcy euro. Spekulacje na temat spuścizny słynnego piłkarza są rozmaite. Mówi się, że był taki moment, kiedy Maradona zdecydował, że jego córki nie odziedziczą nawet małej części jego fortuny. To była jedna z tych złych chwil. Potem konflikt minął i wszystko wróciło do normy. Jego dzieci niewątpliwie mają prawo do odziedziczenia pieniędzy ojca. Jednak po jego śmierci zaczęły krążyć informacje, że Maradona w ostatnich latach utrzymywał się tylko z pensji pobieranej w Gimnazja La Plata, gdzie pełnił funkcję trenera. Niewiele miał na koncie i żył w biedzie. Informacje, które podał argentyński dziennikarz Luis Ventura, wywołały w tym kraju burzę.
Dziennikarz przekazał, że ogromne bogactwo piłkarza zgromadzone najpierw poprzez grę, a następnie w roli trenera zostało, cytujemy, częściowo roztrwonione. Ogromne sumy pieniędzy Maradona miał rozdać, a w dużej części jego finanse zostały skradzione przez osoby, które były blisko niego. Według jednego z piłkarzy Maradona odznaczał się niezmierną hojnością. Wielokrotnie wypłacał zawodnikom nagrody z własnej kieszeni. Jednak majątek zmarłego piłkarza to nie tylko konto bankowe, ale także spora liczba nieruchomości, luksusowe pojazdy, wpływy z licznych kontraktów sponsorskich i kilka innych ważnych inwestycji. Jak podkreślił dziennikarz, wkrótce rozpocznie się wojna prawna, aby wyrwać ostatnie zasoby pieniężne, jakie zostały po Maradonie. Powiedzcie ciekawscy, zaskoczyła Was informacja o śmierci 60-letniego piłkarza? Wiedzieliście, jak wielką legendą już za życia był Diego Maradona? Dajcie znać w komentarzach, bo my jak zawsze czekamy na Wasze opinie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.